Sześć rzeczy w Tesli, które są tak nienormalne, że aż ciężko w to uwierzyć.
Klamki nie są zbyt wygodne. Wszystkie drzwi otwierane są za pomocą przycisku. Z przodu jest awaryjne otwieranie, ale z tyłu go nie ma, więc no nie jest to zbyt bezpieczne.
Jeśli myślisz, że kupując Teslę całkowicie posiadasz ten pojazd, to jesteś w błędzie. Elon Musk i jego ludzie w każdym momencie mogą wyłączyć dowolną funkcję w Twoim samochodzie, co pokazuje przykład autopilota. Jeśli kierowca jest niegrzeczny i pięć razy coś przeskrobie, to zostaje wysyłany na karnego jeżyka, a autopilot jest po prostu wyłączany.
Przyciski fizyczne są bardzo ograniczone, nie ma też zegarów przed kierowcą, a wszystko znajduje się na wyświetlaczu na środku.
A kiedy prowadzisz i chcesz zmienić jakieś podstawowe ustawienia w swoim aucie, to musisz oderwać wzrok od drogi i spojrzeć na ekran, co raczej nie jest zbyt bezpieczne i chyba nawet nie jest legalne.
Na ekranie wybierasz też kierunek jazdy i to odwrotnie niż w przypadku klasycznego lizaka, którego tutaj po prostu nie ma. A jeżeli szukasz przycisku do otwarcia schowka, to tu go nie znajdziesz. Otwierasz go także z ekranu, ale tego nie otworzysz, bo jest zablokowany pinem.
I nie ma tutaj podziału pomiędzy tylną szybą a dachem. To wszystko to jedna tafla szkła. Jednak najbardziej niepokojący jest brak wajchy od kierunkowskazów. Są one tutaj w formie przycisków jak na motocyklu, tylko zamiast być obok siebie, to są ustawione pionowo, co nie jest zbyt wygodne. Na szczęście chociaż spryskiwacze da się uruchomić z poziomu kierownicy. I w przeciwieństwie do wszystkich innych nowych aut nie ma tu ani CarPlaya, ani Android Auto. Daj znać, która z tych rzeczy jest dla Ciebie najdziwniejsza.
A cena tej Tesli w komentarzu.